Can you make my one order? I will pay you cash.
Co to jest za quest poboczny? Thanks, I have a title for my next video on YouTube. Zaczynamy z drugą dostawą w torbie, bo pierwsza się nie nagrała niestety. Pierwsza to było jakiś McDonald's za 16 zł. Teraz jadę z Burger Kingiem około kilometr. Jest nawet git stawka jak na taką odległość. Jest taka średnia dzisiaj pogoda, bo jest chłodno, wiatr wieje. I oczywiście idiota stanął na drodze rowerowej. Miałem jechać od 9, jednak nie wyszło, zacząłem o 10 i godzina się nie nagrała. Jeszcze. Smacznego. O, kolejna, też Burger King. Dobra, chodnikiem se przejadę tym razem. Oby było gotowe tak serio. Dzięki. 2,6 km, więc nawet szybko pójdzie. Uuu, co za cacko. Fajny taki. Po tej części centrum jest jeszcze zimniej, jak teraz jadę. To, że chciałem skręcić wcześniej, ale pojechałem tak jak mi mapa Google pokazywała. I zjeżdżając akurat z górki w połowie, nagle mapa Google zdecydowała, że lepiej byłoby, jakbym wcześniej skręcił. Smacznego. O, ale fajna dostawa za most. Jak ja bardzo lubię tam jeździć. Tam na pewno coś dostanę z powrotem. McDonald's Kaskada znowu? Tak, każdy bierze kaskadę. A to się nie dziwię, bo McDonaldy inne w centrum są niedobre, tym bardziej Galaxy. Oby to było gotowe, jak przyjadę, bo pokazuje, że niby ma być gotowe. Ale to jest McDonald's, to wiadomo, jak z nimi jest. 2,5 kilometra, no bo jest niewygodna droga. Ale nie pojadę tym, co mi pokazuje, tylko pojadę inną. Może to jest do tira. Proszę.
Dzięki.
Smacznego. Siema, od razu kolejne. Zapłacą mi za dojazd. W sumie Glovo pewnie też tak liczy dojazd tą okrężną drogą, bo oni nie mają tego wpisanego, że tu są te drogi rowerowe. To jest chyba najbardziej logiczną opcją za to, że dostałem 18 zł za to chyba. Bubble tea będę wiózł? Jak to dobrze zapakują, to git. A jak zapakują jak ci to z maka, no to będzie lipo trochę. No, widać, że idioci. Parka się znalazła inteligentnych. Tak fajnie parkiem sobie przejechać. Zrobiło się trochę cieplej już, więc coraz przyjemniej się jedzie, jednak coś czuję, że te bubble tea się można delikatnie rozlać. I to jest dosyć ciężkie, więc to jest bardzo dobre, bo zostało tak zapakowane, że to ma bardzo duży problem, by się przewrócić na bok, a nie jak napoje z innych restauracji. Czy to jest opłacone, czy ja mam coś wydać? Nie. Szkoda, bo by mi Glovo wypłaciło gotówkę. O, widzę, ktoś się zalogował na Uberze z mojego linku i zaczął już rozwozić jedzenie, więc bardzo dziękuję wam za to, możecie się rejestrować. Macie w opisie link, jak chcecie zostać dostawcą, to bardzo wam polecam, żeby sobie dorobić, no albo nawet pracę na cały etat, jak macie czas albo po prostu chcecie. Ja na przykład po szkole sobie jeżdżę i możecie na przykład zarejestrować się na Evelstarze, czyli partnerze flotowym, który jest Najlepszym partnerem, jaki może was obsługiwać. Biorą prowizję 30 zł za każdą aplikację, ale macie tam bardzo dużo funkcji. A prowizję biorą taką samą jak inni.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia. Oraz macie w opisie jeszcze linki do Glovo, Ubera. Jeśli byście chcieli się zarejestrować, to z mojego linku dostaniecie jakieś tam bonusy prawdopodobnie, coś tam widziałem. Na pewno ja coś z tego dostanę i będzie mi bardzo miło, jeśli z tego linku się zarejestrujecie. Tym bardziej na Apple Store. Wszystkie linki macie w opisie. Dostawa 15 zł McDonald's na wyzwolenie. Niby 15 zł, ale jakaś bliska, więc pewnie będzie jakiś haczyk. Niestety napój, więc dałem jedzenie na górę. Kilometr, za 15 zł kilometr. Takie dostawy mogę dostawać jeszcze do wyzwania, tym bardziej. A dobra, już wiem czemu 15 zł, po prostu Glovo pokazuje inną trasę. Ja tu sobie przejadę po prostu objazdem. Jak się napój nie rozlał, to git dostawa. W 10 minut 15 zł. Dzień dobry. A jeszcze to. Smacznego. Lekko agresywny, ale dał napiwek 10 zł. Co mnie zdziwiło, już miałem dawać resztę, on tak trochę wyrwał mi z ręki to. Mamy 6 dostaw w 2 godziny niecałe. Ja mam 49 na godzinę, jak to jest możliwe? Ale 93 zł z dostaw w takim krótkim czasie. No nie no, 2,5 godziny można tak uznać. 20 zł Auchan. I też jakieś krótkie, no to ja muszę mieć jakieś dzisiaj duże stawki. Bo jak teraz patrzę, jakiś mnożnik się odpalił. Tam jakiś bonus za godzinę chyba szczytu od 12. Tak jak wczoraj na Wolcie, wyszło mi 70 na godzinę, ale tutaj 5 dych na godzinę na Glovo. Tym bardziej, że mam ciągłość i robię wyzwanie, to jest bardzo dobrze. Będę testować pączki pistacjowe z Auchan, które lepsze, bo są dwa rodzaje. Bo i tak muszę czekać całkiem sporo pewnie na te zakupy. Ten cały zielony jest niedobry, bez smaku to nadzienie. I kurde się ciężkie trafiło, a bonusu chyba nie dostanę za to. No jednak 4 km, więc Glovo źle pokazało. A zostało mi 5 godzin, a nie 4. Wziąć wsparcie, bo i tak nie dostanę bonusu za duże zamówienie. Ale powiem wam, że się zmęczyłem i ogólnie plecy tak bolą. Strusia jakiegoś włącza te Glovo, nie wiem co to jest. Zaczyna mi pikać nagle jakiś alarm o opóźnionej dostawie. No opóźniona jestem 100 metrów od tego budynku.
Ale przestań szczekać, no.
Proszę. O, dostawa 17 zł, 6 km, git India House, no to trochę będę czekać, 14 minut, zanim będzie gotowe, to git. A 10 minut dojazdu, to do tego tyle czekania. To było gotowe, bo trochę jednak dłużej tu jechałem. A ten ich czas na tym Glovo jest tak przekłamany. To jest Indian House?
Yes.
Dobra.
Oh, bro.
Ek minute bhaiya. Do you speak English?
Yes.
Can you make my one order? I will pay you cash. Like from my person, it's near. It's 900 meter.
It's close?
It's close, very close.
Okay.
So because this is not ready yet, maybe you can finish and come back. I give you, yes, yes.
Okay.
And you can give me your number. Sometime I have order, I can ask you if you can manage.
Okay.
Okay.
I show you my number.
Yes. So I will send you this picture from this. You have picture and this to you.
This is the Glovo or the other one?
No, not other one.
Okay.
This is the other one. Glovo is not ready. It will take 10 minutes.
Okay.
So maybe you can finish and come back till that Glovo will be ready.
Where is address?
I send you picture.
Ah, okay.
Yes.
Co to jest za quest poboczny? 10 zł za kilometr. To będzie dodatkowa dycha, bo to normalnie nie byłoby jeszcze gotowe. Wrócę po to z Glovo. Taki questik. Dziwne, że gość to zaufa, ale no z kamerą to raczej przez to. Nigdy nie miałem tak, żeby mi gościu z restauracji content robił. Się babka zdziwi, zamówiła przez pyszne.pl. Przyjedzie gościu z torbą Ubera. Smacznego. Thanks. I have a title for my next video on YouTube. Thanks. Ja i mam teraz prywatne dostawy. Jak będą jakieś leżeć, to on do mnie pisze i będę je miał. Bardzo podoba mi się taki deal, bo dostaję kasę w gotówkę, czyli bez prowizji żadnej i podatków. Bo za taką dostawę 1 kilometr dostałbym z 7 zł na Glovo. Ale się fajna pogoda zrobiła. Niby delikatnie wieje, niby delikatnie jest ciepło. Znaczy, no ciepło jest, fajnie się jedzie teraz. Myślałem, że to będzie krótsze, ja chyba na Gumieńce jadę. Ja mam wadę wzroku, ale nie pomyliłbym się o dwie przecznice. Proszę. Smacznego.